Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na przegląd butów do sklepu Deichmann. Tutaj Wam najpierw pokażę te, które były wystawione zaraz przy wejściu. Tego typu za prawie 140 zł. I oczywiście te ceny będę zaokrąglała do pełnych złotówek. Tutaj kolejne za 120 zł. Od razu Wam powiem, że te wszystkie buty, które tutaj pokazuję, były bardzo lekkie. Teraz troszeczkę dalej. Tutaj takie z gumą za prawie 100 zł. Kolejne takie sandałki również za 100 zł. Tutaj też mamy cenę napisaną, że wszystkie praktycznie zaczynają się od 100 zł. Tak więc pierwsze w tej cenie. Oczywiście ten model występował również w innych kolorach. Tutaj już za 120 zł. I następne za 140 zł. Tutaj też oczywiście ten model występuje w różnych kolorach. Teraz kolejna ekspozycja. Tutaj zaczynają się już od 80 zł. I pierwsze za 100 zł. Takie japonki. Obok kolejne za 100 zł. Te również występują w kilku kolorach. Tutaj akurat mamy kolor taki oliwkowy i obok są w kolorze czarnym. Dalej tego typu klapki również za 100 zł. I kolejne również za 100 zł. I teraz tutaj druga strona. Od razu w oko wpadły mi takie buty, również za stówkę. One też oczywiście występują w różnych kolorach. Są również właśnie w takim jaśniejszym kolorze. I jeszcze tutaj kolejne takie sandałki za 80 zł. I dalej za 120, takie bardzo błyszczące. I jeszcze kolejne klapki. Tutaj takie za 90 zł japonki. I teraz już przejdziemy do alejek. Tutaj bardzo dużo butów. Praktycznie te wszystkie modele, które tutaj widzicie, kosztują 180 zł. Różne modele, różne kolory. Też Wam tutaj pokażę mniej więcej, co jest dostępne. Ogólnie sklep, w którym byłam, mogę powiedzieć, że był średniego rozmiaru, jeżeli chodzi o powierzchnię, ale mamy bardzo dużo butów. Mam wrażenie, że tych butów jest o wiele więcej nawet niż w takim sklepie CCC. Zresztą tutaj sami się przekonacie. I dajcie znać, który sklep bardziej wolicie, czy CCC, czy może właśnie sklep Deichmann lub też inny. Tutaj akurat jeszcze jedna para za 160 zł i kolejne, które też kosztują 180 zł. Tutaj mamy dwa kolory do wyboru tego typu sandałków. Też mamy dużo butów w cenie wyprzedażowej i tutaj na przykład tego typu za prawie 200 zł. Jeżeli chodzi o te ceny wyprzedażowe, to niekiedy po prostu zależy od koloru bądź też rozmiaru. Tutaj takie za 180 zł. Tu już mamy firmę Esprit i kolejne troszeczkę inne. I tutaj za 140 również wykonane z takiej jakby gumy, coś takiego. I tutaj oczywiście też Wam nie będę pokazywała wszystkich tych butów, tylko co po niektóre tak na szybko. Jak możecie sami zauważyć, jest ich naprawdę dużo. Tutaj takie klapki za prawie 120 zł. Obok za 90 zł tego typu japonki. Jeszcze w innym kolorze, takim oliwkowym. Następne za prawie 100 zł. I tutaj troszeczkę inne kolory, również w cenie 100 zł. Kolejne za 70 zł. I tutaj też już mamy wyprzedażowe ceny. Te czerwone etykiety to są ceny właśnie niższe. Tutaj za stówkę kolejne klapki. I te również za 100 zł. I następna za 100 zł, ale niektóre rozmiary były za 70 zł. Tutaj zresztą widzicie po tych etykietach. I tutaj na przykład takie za 80 zł. I powyżej jeszcze takie za 90 zł. I tutaj większe buty za 90 zł.
Oczywiście też mamy troszeczkę szpilek, butów na obcasie, ale te akurat tutaj ominęłam. Spójrzcie, ile mamy różnych modeli, jest ich naprawdę dużo. Tutaj na przykład za 80 zł tego typu but. Ceny już tutaj nie pisałam, bo widzicie tutaj na tych kartonach, tak więc możecie zobaczyć. Za 56 zł na przykład przeceniony rozmiar. Tutaj coś za 84 zł. Akurat musicie właśnie patrzeć na konkretny rozmiar, jaki jest przeceniony, bo ogólna cena taka standardowa tego buta jest troszeczkę wyższa. Tak więc też musicie na to zwracać uwagę. I tutaj druga strona. Tu są skórzane za 180 zł. Tutaj jeszcze tego typu kolor. I takie japonki za 140 zł. Jeszcze takie klapeczki za 120 zł. I poniżej jeszcze więcej butów. Tutaj takie za prawie 100 zł. I takie mega błyszczące za 120 zł. Mnóstwo diamencików przyklejonych. Bardzo się mienią. Szkoda, że akurat nagranie tego nie oddaje. I tutaj tego typu za 35 zł. Spójrzcie. Mega tanie buty. I jeszcze mamy klapeczki w różnych cenach. Te na przykład za 120 zł. Dwa różne kolory do wyboru. I kolejne za 80 zł, dwie wersje kolorystyczne. I tutaj na przykład za 90, za 100 zł. Tutaj akurat była bardzo wysoka półka, tak więc z góry to wszystko nagrywałam, ale jak widzicie, buty praktycznie wszystkie modele za 100 zł. I jeszcze więcej butów. Tutaj takie sandałki 180 zł. Tutaj też za 180, tak jak możecie zauważyć. Troszeczkę inny model. Tutaj też mamy tą samą cenę, czyli te 180 zł. I te również tyle kosztują. Tutaj kolejna za 100 zł. I półeczka niżej coś za 98 zł.
Jak widzicie, dużo czerwonych etykiet i poniżej jeszcze mamy takie za 98 zł w kolorze szarym. Ogólnie bardzo rzadko widzę buty w kolorze szarym, jakoś nie kojarzę takich butów. I tu jest ich jeszcze więcej. I w oko wpadły mi takie kolorowe paseczki za prawie 63 zł. Też różne rozmiary, tak jak możecie zauważyć. Tutaj kolejne za stówkę na przykład. I tutaj następna za 120 zł. Też uważam, że bardzo ładne buty. Oczywiście szpilki również są. I kolejne za 140 zł na trochę takim wyższym koturnie. Jak widzicie, bardzo, bardzo dużo butów. Tutaj za 112 zł. I te również kosztują 112 zł. Tutaj też mamy za 112, za stówkę również. Tu już mamy baleriny. Kolejne za prawie 100 zł. Bardzo ładnie są wykonane, mega lekkie. Tutaj obok na przykład za 50 zł były w kolorze srebrnym, już cena po wyprzedaży. I za 180 tego typu. Bardzo taki błyszczący był ten pasek. Bardzo ładnie wyglądają na żywo te buty. I tutaj kolejne za 60 zł jakieś z wyprzedaży. Tak więc bardzo dużo butów jest w tym sklepie. Zachęcam do odwiedzenia, bo możecie naprawdę coś fajnego znaleźć. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten przegląd. Tak więc dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejne. Pa, pa!